Widzowie, przyjechałem sobie do KFC i zobaczcie, przyjechałem, zaparkowałem, wszedłem, a nagle menadżer mnie zamknął i zobaczcie, jestem zamknięty, drzwi są zamknięte i tutaj jest jakiś dziwny kurczak, gość w stroju kurczaka i jest napisane: o nie, menadżer oszalał i nas tutaj uwięził, musimy się stąd wydostać. Widzowie, to jest jakieś dziwne KFC, <laughs> zobaczcie, to jest jakieś mega popaprane KFC, jest tutaj rozlany olej i musimy z tego KFC uciec, także nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu to zrobić. Także dobra, przeskakujemy przez te dziwne sosy. I widzowie, tutaj mamy jakąś musztardę, ketchupik i dobra, teraz widzowie musimy wybrać prawidłową frytkę. Okej, to widzowie musimy sprawdzić. Dobra, tutaj będzie prawa frytka. Teraz która będzie? Dobra, obstawiam, że środkowa, uwaga, środkowa, dobra. O nie? A dlaczego ja zginąłem, skoro sprawdziłem <laughs> i ta frytka była poprawna? O co chodzi? Dobra, to teraz zróbmy tą w sumie. Okej, udało się, nie wiem, bo to frytki nam po prostu zabijają w takim razie, okej. Teraz widzowie, niech będzie ta. Dobra, jest, udało mi się, za drugim razem się udało. Także zginęliśmy tylko raz, bardzo dobrze, okej, skaczemy, pyk, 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 dobra, ominęliśmy, następny poziom, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie jeść KFC, bo ja w sumie lubię. No, także wy możecie napisać w komentarzu, czy wy lubicie i czy kiedyś w ogóle jedliście. Cicho, menadżer zasnął. Musimy się tam wydostać, żeby go nie obudzić. Okej, no to teraz jesteśmy chyba w kubełku jakimś i musimy skakać po tych burgerach. Dobra, słuchajcie. No, także napiszcie w komentarzu, czy lubicie KFC, ja chętnie poczytam, dam wam też serduszka. Ja nawet lubię w sumie. Dobra, i też zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli film wam się spodoba, ponieważ filmy na tym kanale są codziennie i też możecie zasubskrybować kanał właśnie z dzwoneczkiem, bo naprawdę bardzo, bardzo warto, filmy codziennie i są naprawdę bardzo różne filmy, także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Dobra, my właśnie przeskoczyliśmy przez jakieś kręcone frytki, to bardziej jak z McDonalda, kurde, a nie z KFC, to ja nie wiem, co to jest. To obby jest chyba jakiś pomylony, to się powinno nazywać McDonald obby. O nie, zjadł nas jakiś gościu, <laughs> jakiś grubas nas zjadł, co to jest? Dobra, jesteśmy w jego buzi, to chyba już w każdym obby jest dosłownie tak, że po prostu ktoś nas je, a my tutaj widzowie jesteśmy w jego buzi i musimy potem uciec. Dobra, teraz skaczemy w jego żołądku jesteśmy. Oj fu, zobaczcie, on tutaj ma jakieś rybki, jakieś tutaj... Ej, on zjadł kubełek i nawet <laughs> razem z kartonem, razem z tym, z papierkiem zjadł w ogóle ten kubełek. No to nieźle. To jest chyba jakiś wielki fan KFC. <laughs> Nie wiem, ja nigdy nie próbowałem zjeść kubełka z papierkiem. Nie wiem, może tak jest lepiej, w sumie może tak się je, a ja całe życie żyłem w błędzie. Nie wiem, dobra, teraz musimy skoczyć do tej dziury. Uwaga, pyk, jest, trafiliśmy. Okej, teraz widzowie skaczemy po kościach, także musimy właśnie omijać te kości. Dobra, na razie idzie bardzo dobrze. W ogóle ja widzę, że to jest jakiś wielki fan KFC. Ten właśnie, ten gość, który nas zjadł. Bo on tutaj wszystko ma właśnie związane z KFC. Wszystkim, on ma całe ciało po prostu z KFC. To jest wielki fan KFC. To jest niesamowite po prostu. Okej, i teraz widzowie jesteśmy tutaj i co teraz musimy robić? O nie, przeskakujemy przez jego kubki, znowu. O nie, no i niestety zginąłem. Dobra. Próbujemy w takim razie jeszcze raz. Nie wiem, w każdym obby dosłownie jest tak samo, że przeskakujemy przez czyjeś kubki i jesteśmy w czyimś ciele. Dobra, skaczemy tutaj, teraz tu omijamy, teraz tu omijamy, skaczemy i widzowie udało się, dobra.
Także w ogóle nie wiem, czemu te kubki były czerwone, naprawdę <laughs> dziwna sprawa, ale ej, dobra, jesteśmy w środku tego kibelka, zobaczcie, to jest kurczak, co to jest? Ej, nie, co? Jak to się stało? Dobra, wyszedłem, a to okej, jesteśmy w kanalizacji, czyli musieliśmy wejść po prostu do środka tego kibelka, no dobra, musimy znaleźć wyjście. Coś tam, coś tam, dobra, jakąś dźwignię musimy, widzowie. <laughs> Okej, także musimy tutaj przeskoczyć, znaleźć jakąś dźwignię, także przeskakujemy, musimy uważać, żeby nie wpaść do kwasu, bo trafiliśmy do, widzowie, ścieków, ponieważ ktoś nas zjadł, a potem, no wiadomo, co z nami zrobił na kibelku. Dobra, mamy tutaj dźwignię, musimy ją pociągnąć, otwieramy w takim razie bramę, uwaga, klikamy E i dobra, brama się otwiera, także my, widzowie, lecimy i uciekamy z najgorszego KFC, najgorsze KFC w Robloxie. Okej, teraz, widzowie, jesteśmy w ściekach i skaczemy do góry, dobra. Okej, także skaczemy tutaj, pyk, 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 pyk. Dobra, bardzo, bardzo, bardzo proste. Myślę, że w sumie uda nam się uciec, dlatego że nie zginęliśmy praktycznie w ogóle jeszcze. No dobra, może z dwa razy zginęliśmy, ale to jest naprawdę bardzo mało. Dobra, teraz skaczemy przez te burgery. Musimy uważać, żeby się nie nadziać tutaj. A wy, widzowie, możecie zostawić w tym czasie łapeczkę w górę, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, ale chyba mówiłem. A jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapeczki, no to możecie ją zostawić. Dobra, okej, teraz skaczemy po, wow, po jakichś burgerach i kurczakach, które się w ogóle ruszają. Musimy uważać, bo zobaczcie. Dobra, one się tutaj ruszają i wyszliśmy. Jesteśmy teraz w koszu? Jak to się niby stało? Jak my z kosza się przedostali... Nie, czekajcie, kurczę, z kanalizacji się przedostaliśmy do kosza? To jest jakieś dziwne, dziwne to obby. Dobra, musimy teraz się widzowie przedostać przez jakieś lasery. No dobra, no to mam nadzieję, że się tutaj nie nadziam na żaden laser. Pyk, pyk. Okej, udało się. Bardzo proste, jesteśmy teraz... Okej, jesteśmy w środku. Musimy teraz iść do wentów i uciec. Okej, także zaraz skaczemy po jakichś pizzach. W sumie pizzy w KFC chyba nie ma, tak mi się wydaje przynajmniej. No nie wiem, ja przynajmniej nie kojarzę, żeby była. Bo w sumie ja też rzadko jem w KFC raczej, także ja się nie znam, ale nie kojarzę, żeby była. Także nie wiem, to jest jakiś dziwny świat, ale dobra. Jesteśmy dalej, wchodzimy teraz do wentów i czy to będzie jakiś labiryncik, czy po prostu wenty? Tak, mamy chyba labirynt, no to wybieramy stronę prawą, bo mamy ogólnie szczęście. Jak robimy obby, to zawsze prawa strona jest właśnie prawidłowa, ale tym razem nie, no dobra, no to lecimy na lewą stronę. No i zobaczymy, co będzie, widzowie, dalej. Okej, zostawcie też subskrypcję z dzwoneczkiem, widzowie, ponieważ bardzo dużo osób, które oglądają moje filmy, właśnie mnie nie subskrybują, bo osoby, które oglądają moje filmy i mnie subskrybują, to jest tylko 20%, bardzo, bardzo mało. O kurczę, to jest jakiś wielki labirynt, jak ja mam się niby tutaj przedostać? No nie wiem, dobra. Spróbujmy iść tutaj, ale tutaj jest naprawdę mnóstwo korytarzy. No nie, tutaj znowu, widzowie, to nie jest to miejsce. Dobra, nie pamiętam już, gdzie byliśmy. W sumie, no dobra, spróbujemy iść tutaj jeszcze może. Może tutaj się uda, chociaż wątpię, to raczej, dobra, to na pewno, o to okej, albo może jednak. Dobra, myślałem, że to nie będzie dobre przejście, ale jednak się udało, okej. Także wyszliśmy. W końcu jesteśmy na zewnątrz. Teraz musimy iść do tego tunelu. Dobra, także idziemy do tunelu i będziemy mega szybko biegli. Dobra, zobaczcie. A nie możemy po prostu wsiąść do auta? Niby dlaczego? <laughs> No nie wiem, dziwne, ale dobra, widzowie, teraz idziemy do tunelu i zobaczymy, czy uda nam się, widzowie, uciec, bo w sumie już uciekliśmy niby, co nie? Dobra, jest, udało się, zobaczcie, jak szybko. Także udało nam się.
Gratulacje, weź tego końca, żeby dostać jakąś odznakę i sprawdź nasz merch. Dobra, nieważne, to jest totalnie nieważne. Ej, jakie mamy itemki! Wiecie, że te itemki na Robloxie kosztują 100 tysięcy robuxów? Znaczy 100 milionów robuxów, to jest w ogóle mega drogie. Dobra, założmy sobie złotego takiego itemka. Patrzcie na to, patrzcie taki bogacz. No nie, co się tu dzieje? Ja chcę tego itemka, daj mi go, okej. Okej, no nie działa, no zobaczcie, nie działa nam ten itemek, ale najgorzej, to weźmy tego, dobra? Ej, no ten też nie działa, co to jest? Nie działa nam żaden itemek, co to w ogóle jest? O, dobra, mamy tego, patrzcie, ten itemek jest warty z 60 milionów robuxów, bardzo, bardzo dużo, no dobra, także widzowie, to by było chyba na tyle z tego odcinka. Wow, ej, dobra, to są bardzo fajne rzeczy, które możemy odebrać. Możemy sobie na przykład wziąć takie, żeby być mega szybkim i możemy też wziąć coś takiego. Wow, dobra, ej, teraz możemy sprawdzać całą mapę, okej, to zróbmy to w takim razie. Zobaczymy, co mamy tutaj, okej, ej, patrzcie, tu jest jakiś potwór, czy mi się wydaje? Dobra, zobaczymy sobie zaraz, zobaczcie. Tutaj są jakieś fasolki, to jest jakiś gość z fasolek zrobionych, no patrzcie. To wygląda dosłownie jak jakiś ludek. <laughs> Ludek zrobiony z fasoli, tak, to naprawdę jest ludek, on ma nawet twarz. Co to jest? To jest pan Fasola, pan Fasolek, <laughs> Witamy pana Fasolka. Dobra, po prostu przepiękne, super, bardzo fajne sekrety, widzowie. No nie wiem, widzowie, nazwę tego obby macie w tytule tego odcinka, więc jeżeli chcecie sobie zagrać, to polecam wam to właśnie zrobić, bo jak widać obby naprawdę bardzo fajne. Dosyć krótkie, w sumie się nie spodziewałem, że aż takie krótkie będzie, ale naprawdę bardzo fajne i jeżeli chcecie, to sami sobie możecie w to zagrać. Także widzowie, dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i no w sumie to tyle. Także dziękuję za oglądanie i siemanko.